Cześć kochani, witam Was szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dlaczego podkreślam tę datę dzisiaj? Albowiem od dziś każdy z nas będzie musiał zakrywać nos i usta w momencie, kiedy będzie opuszczał miejsce swojego zamieszkania. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to posłuchajcie tego materiału, a już teraz zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. No więc lecimy z tematem. Co takiego wprowadził nasz kochany rząd? Dzisiaj, szesnastego kwietnia, wprowadzono rozporządzenie, na mocy którego każdy z nas będzie musiał dla bezpieczeństwa zakrywać, e, maseczką lub inną odzieżą ochronną nos i usta. A w jakich sytuacjach? Przede wszystkim w momencie, kiedy jesteśmy w środkach publicznego transportu zbiorowego oraz w pojazdach samochodowych, którymi poruszamy się z osobami, które z nami na stałe nie zamieszkują. Również takie maseczki musimy zakładać w miejscach, które są ogólnodostępne, czyli na placach zabaw, na drogach, e, w zakładach pracy, w budynkach użyteczności publicznej, na targowiskach oraz na terenie nieruchomości wspólnych. Ale są także sytuacje, w których noszenie maseczek zostało wyłączone i nie dotyczy ono wszystkich. A kiedy? W momencie, kiedy jesteśmy na przykład w samochodzie i przebywamy z nią, z in-, w nim z innymi osobami, które z nami na stałe zamieszkują, wtedy takiej maseczki nosić nie musimy. Także dzieci powyżej czwar-, do czwartego roku życia nie muszą zakładać maseczek. Również osoby, które kierują pojazdami publicznymi, są oddzielone od reszty pasażerów, takiej maseczki nosić nie mogą i nie muszą. I teraz mój ulubiony punkt, mianowicie żołnierze służby kontrwywiadu wojskowego i służby wywiadu wojskowego również nie muszą nosić maseczek. W tym momencie serdecznie pozdrawiam mojego przyjaciela i zachęcam do tego, żeby nie był incognito i zakładał jednak maseczkę, aby się nie rzucał w oczy. E, co nam grozi, jeżeli takiej maseczki nie założymy? No niestety, po pierwsze możemy zostać ukarani surowo mandatem, ale również sprawa może zostać zgłoszona do sanepidu, gdzie możemy zostać ukarani mandatem nawet do trzydziestu tysięcy złotych. Więc miejcie się na baczności, noście maseczki i bądźcie przede wszystkim zdrowi i uważni. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam cudownego dnia. Trzymajcie się i subskrybujcie mój kanał, jeżeli Wam się podobał, oraz udostępnijcie go swoim przyjaciołom.